Ale, ale idę tu. Hej!
Siema.
Co taki dziuch? Jezus Maria Święta, niedziela biedna.
Podkurwiony jestem dzisiaj fest, nie?
Co się stało?
Oszukują mnie.
Kto?
Firmę otworzyłem pod koniec tamtego roku, projekt taki robię i walą tak z terminami, chłopie.
No.
Dzisiaj miałem to ludziom pokazać.
Ale co, podwykonawcy?
Tak, a i znowu jest, o, to nie działa, tamtego nie ma, coś tam, mam takie, wiesz, pieniądze grube biorą, a, a zachowują się jak pizdy, no nie lubię takiego nieprofesjonalizmu, nie?
No to co, umowy są? Umowy są, nie wywiązują się, no to musisz dojeżdżać ich teraz.
Znaczy wiesz, ja od tej umowy mogę, ja od tej umowy mogę odstąpić tak naprawdę, nie? No zacięło cię w ogóle.
No nie, no ja czaję, bo to chodzi o to, że to jest problem tego, że projekt nie jest ukończony, a nie tego samego, że to robią po prostu.
A teraz chyba już.
Dziękuję, Marika, wiem. Wiem, jak to jest. Dziękuję, Michał. Też byłem kiedyś podwykonawcą i nie dotrzymywałem terminów.
No. A ty czekaj, to u mnie jest słaby net, czy u niego? Bo mi wyjebało chyba neta.
U ciebie. Zacinacie mega. No, zacina, tniecie.
Nie.
Ej, kochani, to jest pojedynek na szczycie ogólnie, serio.
A...
Musimy tu wszystkie rękawice wrzucić, bo to jest ryzyk, ryzyko turbo. A jak tam w ogóle e, te tiktokowe ataczki i inne utarczki?
O, już chyba jest. Dobrze, żółw jest już tak zdemotywowany, że już nawet w tych rankingach dostaje w pizdę i mu się nie chce walczyć.
Co mu się stało?
No dostaje cały czas, no ludzie się od niego odwracają, czyli ta moja, moja metoda i taktyka właśnie na otwieranie ludziom oczu i pokazywanie jego obłudy działa. Małymi krokami jest coraz niżej. Um, widziałeś ten Borysia, co dodała na Instagram? Bo mi wysłali dzisiaj.
Że w ciąży jesteś? Tylko...
No, z, z tobą. Ja mam nadzieję, żebyś alimenty płacił, kurwa.
A. Będę, będę, będę. A Borysia w ogóle z, Kazie, z Kazią się umówiły ze mną na dwa na jeden, jak rękę wyleczę. Na salce w Warszawie.
O, to ja przyjadę kibicować.
Tylko problem jest taki, że najpierw powiedzieli, że tak, a potem nie, no nie będziemy dwa na jeden wychodzić, to niehonorowe.
No to dawaj dwa na dwa, dawaj dwa na dwa.
<laughs> A nie chcę dwa na dwa, to jest niesprawiedliwe.
No, ale to wiesz, to ja będę...
Ale możemy, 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 no.
No, możemy dwa na dwa.
Jak damy dziecku na imię w ogóle?
Nie wiem, jakiś Antoni.
Mm, a może Adrian?
Nie będę go kochał.
Ja też nie.
Wtedy.
<laughs>
<laughs> No, to nie wiem.
Ale to jest słodkie, że oni tak próbują zaczepić, ale myślę, ale zrobiłem przeróbkę, że jest w ciąży, a jest, ale mu pocisnąłem w internecie.
Znaczy ja dostałem z dwadzieścia wiadomości z tym i na żadną nie zareagowałem, bo w sumie mam, mam takie, no, no dobra, no, zdjęcie w A I, o ja pierdolę, co mam z tym zrobić w ogóle?
No, ale zrobił, nie? Ale, ale beka.
No.
Ale, ale mi dopiekł, o kurcze.
Nie no, dopiek ci poszło ci w pięty.
Ta.
Kochani, mamy dwie minutki. Mamy bardzo dużo winków do obrony.
Żeby on był taki, żeby on był taki mocny i z domu wyszedł, nie? To o, o, to by było, to by pokazał.
Nie no, to bez, ale bez przesady. Nie no, nie oczekujmy takich, wiesz, ryzykownych zachowań.
Znaczy Wrzeszcz jest, Wrzeszcz jest przetrzepany, podobno na Wrzeszczu go nie ma, na Zaspie gdzieś siedzi. Ale to już coraz bliżej, coraz bliżej.
dwadzieścia sekund, kochani. Dobra, wrzucamy wszystkie rękawice na półtorej minutki, wrzucamy trzy rękawice.
A teraz idę na YouTube.
Nie możemy przegrać tego, bo to było, ja wiedziałem, że to jest mega ryzyko.
Możecie, możecie. On was kłamie, czemu nie możecie? Co za szantaż jest w ogóle?
No przestań, ty masz dziewięć winów, po co ci tyle?
Oczywiście, że możecie to przegrać. Nawet powinniście to przegrać.
Dobra, kochani, trzy rękawice, trzy rękawice!
Boże, zobacz, widzowie, musimy to wygrać, za bardzo mu zależy. <laughs>
No przestań, właśnie nie powinieneś tak. Wiesz co, nie dość, jeszcze rozumiem, jakby to była randomowa osoba, ale mamy dziecko razem.
No. A ty mnie zdradzasz, słyszałem.
Dobra, przestań. Dziękuję, Ania! Dziękuję, Ania! Kochani, minutka! O nie! Co tam się dzieje w ogóle? Jeszcze jedna rękawica, kochani.
Pamiętajcie, kochani, że ja mam dzisiaj, że ja mam dzisiaj zły dzień. Jak to przegram, to mogę zrobić głupie rzeczy.
Nie, nic nie zrobi. On was manipuluje, emocjonalny szantaż to jest, kochani.
Ale może tak, może nie. Nie ryzykujcie sprawdzeniem tego.
Kochani, minutka jeszcze, a głupie rzeczy to znaczy content dla was, widzowie. Dziękuję, Monia.
Głupie rzeczy to sojusze z koziołkiem na przykład.
O nie.
Wspólne, wspólne live'y, kurwa.
Kochani, trzydzieści sekund mamy.
No, to są głupie rzeczy.
Ociak! Ratuj!
Dobra.
Dziękuję Just K K, kochani, dwadzieścia pięć sekund. Ale musielibyśmy... A w sumie to nie jest głupie, że tak na koniec. Dziękuję Just K K.
Oni tam się szykują na koniec, widzowie.
Nie, nie szykujemy się.
Jak zawsze zresztą.
Kochani, dziesięć sekund. Nasze piętnaście winków.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
O nie!
O, u mnie jest, u mnie jest Katarinka. O, Katarinka jak się wkurwi, to...
Dobra, pięć sekund, kochani.
<laughs>
Dziękuję, Wikusia. Dziękuję, user. Nie ma.
No cóż.
Jedziemy na Czechy w takim razie.
No cóż.
Dobra, to czekaj, dawaj jeszcze jedną, bo jestem ciekaw.
Nie, ja lecę, bo ja, ja kończę live'a, ja wpadłem na chwilę, bo ja na YouTube'a idę. Ja w niedzielę na YouTubie siedzę, wiesz?
Aha, dobra, to miłego YouTube.
No, tak. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego, hej.
Hej. Pięknie wyglądacie, malujecie się. Nie, uważam, że makijaż w waszym przypadku jest totalnie niekonieczny.
Widzisz, Koziołku, no ty mógłbyś się pomalować.
Dziękuję. A musimy zaczynać od razu od takich przytyków, kiedy ja mówię, że pięknie wyglądacie, a wy, że mógłbym się pomalować.
No, ogólnie, Koziołku, ja, ja naprawdę...
Koziołek, ja ci powiem tak, dziękujemy i koniec. Co tam dzisiaj robiłeś?
Chciałem wam... Chciałem w ogóle połączyć się z wami i zapłacić wam za wakacje.
Tak?
A gdzie nas chcesz zabrać?
W październiku. W październiku, gdzie tylko chcecie, możecie sobie wybrać. W ramach rekompensaty za to, że byłem dla was niemiły, postanowiłem, że jakoś wam to wynagrodzę.
Nie, to ja chcę... To ja chcę Bali. Cześć, cześć. Ja chcę Bali. Albo nie Karaiby, o, Karaiby.
Okej.
Nie, nie, na Bali. Na Bali jest lepiej.
Mówisz na Karaibach? Dziękuję, koziołku, w takim razie.
Bardzo miło z twojej strony.
Na Bali, tak?
Tak.
Tak.
To musimy do tartaku podjechać.
Jakiego tartaku?
No, żeby wziąć balę, wrzucić do rzeki, żebyś mogła popływać na nim.
<laughs> Weź, ale jesteś nienormalny, koziołek. To chodzi... Aj, weź.
Jarku, dziękuję.
Na Karaiby w takim razie.
A że ten że lot na Bali, to, to chyba oszalałaś. Nie no, budżet mamy trzysta złotych.
O!
Jaki budżet trzysta złotych, to gdzie ty chcesz nas zabrać?
Nie no, albo na Bali po rzece, albo do Łodzi możecie.
Jaki budżet trzysta złotych, to gdzie ty chcesz?
Dziękuję.
Za jakie, jakie wakacje kosztują trzysta złotych?
No mówię ci, albo balą po rzece na Bali, <laughs> tak jak sobie życzyłaś, albo do Łodzi.
Koziołku, trzeba mieszać si- siły na zamiary. Jak cię nie stać, to się nie proponuje wakacji.
Tak ci zaproponowałem właśnie.
No zaproponowałeś, a mówisz, że masz trzysta złotych.
Wakacje w Łodzi, albo na Bali. No ale to, aha, to czyli to jest ważna cena czy zabawa?
Ale na trzysta zł- za trzysta złotych to co ty zrobisz?
No zawiozę was do Łodzi.
<laughs> Weź, koziołek, się ogarnij.
Czekajcie, to, to dobra, to od jakiej kwoty się zaczynają wakacje, które są akceptowalne przez siostry P?
Co najmniej dziesięć tysięcy.
No ale tak naprawdę to Grzesiek na przykład ponad dziesięć tysięcy, no to wy, wybulił już na, na jedzenie w restauracji.
Strasznie nieoszczędne.
No to dwadzieścia. Ale wiesz co, za dziesięć tysięcy to się kupi all inclusive już gdzieś.
No, niby tak, ale to tak wiesz, z nowo poznaną dziewczyną jechać, tak się nie opłaca.
Ale my się, Koziołku, już bardzo dobrze znamy. <laughs>
<laughs> Jesteś taki spoko jednak i tak dalej. Nie no, żartuję, nie zabrałbym was tak szczerze. Ale nie dlatego, ja po prostu nie wiem, czy by mi się chciało tyle wydać na wakacje, tak szczerze. Pewnie tak. No jakbym pomyślał, że mógłbym to wydać na coś innego, nie?
No wiesz, no to zależy, no bo jak ktoś na przykład naprawdę ma bardzo dużo pieniędzy i dla kogoś to nie jest w ogóle problem,
Znaczy ja bym wolał na schronisko płacić.
to wiesz, to jest, to jest różnica. No jak wolisz na schronisko wpłacić, żeby ci bardzo szczytne cele. Bardzo fajnie z twojej strony. Tylko widzisz, koziołek, ja ci powiem tak, ja, my się ciebie nie prosiłyśmy o wakacje.
Ty sam proponujesz.
Ale ja zaproponowałem, wy nie zaakceptowałyście warunków jedynie.
A ty się na siłę chcesz pokłócić. Koziołek, powiedz mi, jak ci minął dzień? Co ci się ła-, Tak?
Wspaniale.
A co robiłeś?
Spałem.
Spałeś?
Tak, bo wczoraj była domówka tutaj i poszedłem mega późno spać i spałem w sumie do osiemnastej, wstałem, zjadłem coś, ale mało zjadłem i muszę jeszcze zaraz skończyć właśnie live, bo jestem turbo głodny.
A co myślisz o tej domówce ciosa?
Patologia, no. Co- No tak szczerze, patologia. Ja na przykład do takiej coś bym nie pojechał. Dla mnie to jest upadek taki człowieczeństwa. W sensie to nie jest, dla mnie to nie jest zabawne po prostu, że siedzą już tacy, no że tam, to wygląda jak melina, nie jak domówka, nie?
Ostatnio tak się bawiłeś po... po... <clears throat>
Jak, jak, jak ja nie piję, no jest Paulinka. Że ja nie zaczął opowiadać, jak, jak wy się bawicie.
Ale Koziołku, <laughs> no ja się normalnie bawiłam.
No, no, ja cię proszę.
Dobra. Bez kłótni tym razem.
A to czekaj, wy zaczynacie same? Ja, ale nie, no, ale widziałyście jak, ale widziałyście jak szoty dobrze idą z naszych rozmów?
Mi, Koziołku, mi się po prostu przypomniało.
No właśnie dlatego się tak bardzo chcesz łączyć. Ja wiem, Koziołek, bo, bo my się kłócimy, bo my się kłócimy z tobą.
No tak. No oczywiście, że tak, no jakby, ale to jest, ale to jest obopólna korzyść tak naprawdę.
Dziękuję pięknie. Widzowie, walczymy, żeby z nim wygrać. Zostało nam trzynaście sekund. Link do Tipply jest w bio.
dziesięć sekund, kochani.
Dobra, połączę jeszcze do Tipply.
Wiem, nie, nie wiem, ta, a, a wy co myślicie o tej domówce?
Co ja myślę o tej domówce? Nie no, ogólnie to się uśmiałam.
Dziękuję, Outlet Janowice, no.
Ja, wiesz co, tak szczerze mówiąc, to się uśmiałam. Ja mam gdzieś tam jakiś większy dystans do tego wszystkiego.
Ja nie wiem, bo ja widziałem tylko szoty, nie? Ale w sensie, bo ja mam takie, ale nie, szczerze, szczerze, bo ja mam tak, że jakby spoko, jakby nie to, że tam są zaproszone osoby, które typowo są uzależnione od substancji różnych i one o tym mówiły o, o, otwarcie i że mają z tym problem i dla mnie zapraszanie takich ludzi i pokazywanie tego, jak oni się po tych używkach zachowują, jest po prostu mega słabe i to jest y, nieludzkie, nie?
E, mhm. Wiesz, bo ja na przykład, przy, wiesz, no, słuchaj. Mhm.
Z mojego punktu widzenia.
Tak, tylko sa, sa, sam prowadzący tam, <laughs> że tak powiem, <laughs> nieźle przyużywkował. <laughs> To może nie chodziło do końca o to, tylko raczej bardziej, żeby się wszyscy, wiesz, dobrze bawili.
No jasne.
Ja ci powiem tak, wiesz, ja bywam na różnych imprezach. Ja na przykład jestem osobą, która totalnie nie lubi na przykład ćpania. Na przykład totalnie ja jestem przeciwna, gdzieś tam zawsze z Grześkiem miałam problem i zawsze mieliśmy spinę o, o jedną rzecz, no nie chcę tutaj mówić, ale gdzieś tam zawsze ja mu to
Punkciki razy trzy. Cześć, Queen.
Nikt się nie domyśli, jak teraz nie powiesz.
broniłam. Co? No i wiesz, no i co, ja, ja mam gdzieś tam spinę z tym, ale na przykład, wiesz, każdy jednak decyduje sam o sobie.
Dobrze, że wytłumaczyłeś, że nie chcesz o tym mówić wcześniej, mówiąc o co chodzi, nie? Ma sens.
Ja komuś też nie mówię, rób to, nie, nie rób tamtego, no chyba, że to jest osoba, która jest ze mną w związku, no to gdzieś tam jednak wpływa też na mnie, więc To akurat mogę, mogę tutaj...
Ale chodzi o to, że wiesz, że jak zapraszasz ludzi, którzy wiesz, jak będą się zachowywać i wiesz, że to im szkodzi i że oni się starali wyjść z tego i że zawsze jak byli trzeźwi i te terapie im pomagały, to oni mówili, że nie chcą do tego wracać, bo mają świadomość tego, jak to negatywnie wpływa na ich życie i zapraszasz ich w takie miejsce, gdzie są wystawieni na te wszystkie używki, to to jest mega nie w porządku wobec nich, mimo że oni wydają się dobrze bawić w tym momencie, to oni realnie tego nie chcą, bo to mówili, kiedy nie spożywali tych używek. A wtedy człowiek mówi to, co myśli naprawdę.
No, ale mi się wydaje, że Popek to chyba od dłuższego czasu, na przykład jeżeli chodzi o Popka, to mi się wydaje, że Popek to tak ogólnie taki, wiesz, lifestyle e, lubi.
Dziękuję Marta, dziękuję Psoty. Nie no tak, ale, ale mnóstwo razy próbował z tego wyjść. I tak samo Gocha Magical, ja nie wiem, czy ona tam trzeźwa jest, czy nie, bo nie wiem, bo nie widziałem. Tak szczerze nie oglądałem tego za bardzo, widziałem tylko szoty, które no, są tragiczne. No ale to wiadomo, że szoty to jest tam jakiś ułamek imprezy, to też na to zwracam uwagę.
Mm. Znaczy, wiesz, może ja nie widziałam całej imprezy, ale ja tam nikogo nie wiem zażyganego, czy jakiś tam, wiesz, srającego na podłogę nie widziałam.
Ale to nie o to chodzi.
<laughs>
Jakby to, to, to nie muszą się takie rzeczy dziać, żeby ktoś yy, cierpiał wewnętrznie, nie?
No tak, ale mówię ci, że na większości imprez to ja widzę osoby, które tak balują i nie wierzę, że Popek czy, czy ktoś tam, kto pił alkohol, nie wierzę, że u siebie jak, jak jest.
O, Krystianek przyszedł, nic se tam szczurka z lusterka zjeść.
Nie, nie wierzę, że osoba, która gdzieś tak powiem, że tak powiem, jest trzeź, jest cały czas, że tak powiem, trzeźwa, nie pije alkoholu, idzie gdzieś i nagle się napije, bo ktoś jej podstawi. No, no mi się wydaje, że...
Ale jak ktoś jest uzależniony? Oczywiście, że to jest bardzo prawdopodobne. Jeżeli nie ma przepracowanego tego i na przykład jest świeżo po wyjściu z nałogu i parę miesięcy abstynencji miała, to jest bardzo wystawione na to.
A czy uważasz, czy uważasz, że Popek e, tylko u ciosa, u ciosa się napił, czy tam, wiesz, coś innego?
Nie no, nie uważam, tylko ci mówię, że dla mnie zapraszanie ludzi, którzy są uzależnieni i którzy realnie chcieli sobie z tym problemem poradzić i o tym mówili, no to to jest słabe po prostu, nie?
A czy może ja ci powiem tak, co jest, co, co ja uważam, że nie jest okej, to może jedynie co uważam, że nie jest okej, to to, że to jest wystawione faktycznie na, na, na publikę i że to dużo może, że to nie jest prywatne i, i może to jest nie okej. Bo gdzieś tam imprezy powinny być prywatne, ale ja naprawdę mam do tego duży dystans, bo ja też dużo rzeczy widziałam, co się dzieje ogólnie po różnych tam afterach, to tak samo, no każdy moim zdaniem gdzieś tam odwala po alkoholu, no może nie powinno to być wystawiane tak publicznie na światło dzienne, bo to raczej, raczej nikt by nie chciał.
Znaczy ty nie, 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 bo ja mówię o jednym, ty o drugim, nie? My mówimy o dwóch różnych rzeczach.
A czy ty mówisz, że osoby, które były uzależnione, nagle się napiły u Adriana Ciosa?
Totalnie.
No to wiesz, to mi się...
Nie, nie, też tak nie powiedziałem. Nie powiedziałem tak w ogóle. Ale mówię, że wspieranie jakkolwiek osób, które realnie chciały wyjść z tego nałogu publicznie, tak jak Gocha, Magical czy Popek, zapraszanie ich na domówkę i podstawianie im alkoholu i innych substancji i taka, takie przyzwolenie moralne na to jest dla mnie na przykład słabe.
Ech, ja ci powiem...
Ja bym tak nie zrobił.
Ja ci powiem tak, jak dla mnie każdy ma swój rozum.
Nie no, jasne, że tak. To do tego się sprowadza na koniec, ale dla mnie, ja bym na przykład nie zaprosił kogoś na taką domówkę i tyle.
Nie zaprosiłbyś kogoś na domówkę, czyli w ogóle byś kogoś nie zaprosił na żadną imprezę na przykład.
Nie, na taką domówkę, która jest nastawiona na to specjalnie, żeby jeszcze robić content z tych ludzi, nie? O to chodzi.
No może, no słuchaj, no może ten content, ale ja tam nie widziałam, żeby było coś naprawdę takiego strasznie negatywnego. No, tak serio ci powiem, że nie uważam, żeby Bobkowi jakkolwiek na przykład za-, zaszkodziła ta impreza i, i nie uważam, żeby komukolwiek tak wizerunkowo zaszkodziła ta impreza.
Dobra, kochani, trzydzieści sekund i ja lecę stąd, bo ja jestem, nie, ja się odpalam na takich rozmowach, nie chcę, nie chcę być niemiły.
Ale no, ale poważnie, ja serio.
Ale w sensie nie, bo znaczy nawet nie tyle, że niemiły, co mi się wydaje, że ty totalnie nie rozumiesz problemu, o którym ja mówię i bardzo go spłycasz, bo to nie chodzi o to, że oni się źle zachowują na tej imprezie, czy że tam się dzieje jakaś turbopatologia, to w ogóle nie w tym jest problem.
Mm.
Chodzi o taką moralność, podejście do, podejście do ludzi i do tego, jakie oni realnie mieli cele, o których mówili i czego oni chcą dla swojego zdrowia, dla swojego dobra i w jaki sposób oni są potraktowani.
Byłoby po prostu. No dobrze, ale Koziołek, w jaki sposób są potraktowani, tylko że zrozum, zrozum pewną rzecz.
Przez to, że akurat są w cugu alkoholowym czy innym.
Jeżeli ktoś się zgadza sam za siebie, bo jest dorosłym człowiekiem,